Nieraz już spotkałem się z tym, że mówię, pokazuję coś na grafikach, udowodniono, że coś jest skuteczne, coś jest nieskuteczne i zawsze trafiają się te osoby, które muszą napisać, że to jest nieprawda, bo na mnie działa. I to są osoby, które czasami nawet polecają to innym, bo widać jest to na ich profilu. Tak po prostu nie róbcie. Znaczy to nie ma problemu, że ty przetestujesz coś na sobie, bo poznałeś, poznałaś jakąś dietę, przetestowałeś, przetestowałeś, może czujesz się lepiej, może widzisz efekt i sądzisz, że kurczę, no badania mówiły inaczej, ale jednak działa. To pamiętaj, badania analizują bardzo dużą grupę osób i zawsze znajdzie się jakaś mała grupa, u której zauważono pewien efekt, ale po to są odpowiednie obliczenia, których schematy, wzory wykształciła nauka, żeby neutralizować to, co może być zakłamane lub po prostu dotyczyć bardzo małego pierwiastka społeczeństwa i wysnuć prawdę dla ogółu społeczeństwa, bo na informacjach dla ogółu powinno się kształtować rekomendacje. Jeżeli dla ciebie coś działa, to albo możesz być w małym procencie gdzieś tam ludzi, na których może faktycznie coś zadziałało z danej rzeczy, która ogólnie jest przyjęta, że nie działa, ale dużo bardziej prawdopodobna jest opcja druga, którą również w badaniach bierze się pod uwagę bardzo często, mianowicie, żeby przeprowadzić badanie, trzeba wyizolować z otoczenia wszystko, co wpływa na dany aspekt, a dać tylko tę jedną rzecz badaną, czego nie jesteś w stanie zrobić, nie będąc naprawdę gdzieś tam jakimś nauczonym, opłaconym naukowcem, aby mieć do tego odpowiednie narzędzia. I tak naprawdę nie jesteś w stanie tego zrobić w pojedynkę, dlatego tu trzeba odpowiedniego sztabu ludzi, którzy to dobrze ogarniają, którzy zrobią badanie na bardzo dużej grupie, żeby wykluczyć pewne nieścisłości i będą mogli oszacować. Ty sam tego na sobie nie zrobisz. Kolejny ważny aspekt. W każdym badaniu jest to zawsze mocno zaznaczane i to są wartościowe badania, gdzie jest grupa, zawsze jak jest sprawdzany jakiś specyfik, jest grupa, grupa placebo i zawsze w tej grupie placebo suplement działa. Zawsze. Czyli ktoś nie bierze i zawsze te suplementy działają. Tylko na podstawie tego, jak bardzo działa w placebo, a jak nie w placebo działa, się szacuje, jak naprawdę działa.